Zeznanie roczne PIT możemy złożyć przez aplikację udostępnioną przez Ministerstwo Finansów pod tym adresem mailowym. Jest to aplikacja Twój e-PIT i teraz musimy się zalogować, żeby wejść do systemu i zobaczyć wstępnie wypełnione zeznanie roczne. Mamy tutaj dwie możliwości logowania, albo przez nasz profil zaufany, czy przez bankowość elektroniczną, albo podając swoje dane osobowe, w tym numer PESEL czy przychody z roku 2024 i 2023. Po zalogowaniu do aplikacji Ministerstwa Finansów zobaczymy komunikat, że nasze zeznanie roczne PIT zostało już wstępnie wypełnione. Teraz będziemy mieć możliwość, żeby przejrzeć to zeznanie, nanieść ewentualne zmiany, dodać ulgi podatkowe, a następnie złożyć je do Urzędu Skarbowego. Klikamy opcję Złóż PIT. Jeżeli osiągaliśmy dochody z umowy o pracę, zlecenia, umowy o dzieło czy z renty bądź emerytury, to będziemy składać PIT 37 za 2024 rok. Mamy taką możliwość, aby rozliczyć się indywidualnie. Możemy też kliknąć opcję wspólnego rozliczenia z małżonkiem. Wtedy dodatkowo będziemy musieli podać jeszcze dane naszego małżonka, jak jego dane osobowe, czy przychody, koszty i uzyskane dochody, na przykład z umowy o pracę czy z emerytury. Możemy też rozliczyć się jako osoba samotnie wychowująca dziecko. Na formularzu zobaczymy już wstępnie wypełnione zeznanie, ponieważ te dane zostały zaciągnięte przez Ministerstwo Finansów od naszego pracodawcy albo bezpośrednio z ZUS-u. Mamy też możliwość, żeby poprawić te kwoty, na przykład klikając opcję Edytuj. Poza tym standardowym wynagrodzeniem z umowy o pracę, które tutaj już widzimy, możemy też dodać dodatkowe dochody, na przykład z emerytury bądź renty, z umowy zlecenia czy umowy o dzieło. W drugiej części podajemy ulgi i odliczenia, jeżeli możemy z nich skorzystać. Tutaj klikamy w opcję Edytuj i widzimy wszystkie dostępne opcje. Możemy tutaj na przykład wybrać ulgę na dzieci. Możemy też zaznaczyć, że będziemy korzystali z ulgi dla młodych, ulgi na powrót, ulgi dla rodzin 4+ czy ulgi dla pracujących seniorów. Możemy też wybrać ulgę rehabilitacyjną, ulgę na internet, ulgę termomodernizacyjną, wpłaty na IKSE czy darowizny. Tutaj widzimy wszystkie ulgi podatkowe, zaznaczamy te, z których chcielibyśmy skorzystać. Jeśli przykładowo dodajemy ulgę na dzieci, to klikamy teraz w funkcję Dodaj. Teraz otworzył nam się dodatkowy formularz. Przewijamy troszkę niżej i będziemy uzupełniać informacje na temat naszego dziecka. Najpierw podajemy PESEL naszego dziecka.
Następnie wskazujemy, za ile miesięcy możemy skorzystać z ulgi. Pełny rok to 12 miesięcy. I tutaj pokazała się kwota odliczenia, jaka nam przysługuje na pierwsze dziecko. Jeśli mamy więcej dzieci, to każde kolejne dodajemy w ten sam sposób, klikając opcję Dodaj dane kolejnego dziecka. Jeśli natomiast zdarzy się taka sytuacja, że nie możemy skorzystać z ulgi na dzieci, ponieważ jest ona wyższa niż kwota podatku, jaki płacimy, to zaznaczamy tę opcję i w ten sposób ulga na dzieci zostanie jeszcze wykorzystana jako odliczenie od naszych składek ZUS. Zatwierdzamy formularz. I powracamy teraz do naszego głównego zeznania. Na formularzu w polu ulga na dzieci pokazało się nasze odliczenie. Następnie możemy podać nazwę organizacji pożytku publicznego, np. fundacji, na którą chcielibyśmy przekazać 1,5% naszego podatku. Odpowiednią organizację wybieramy, klikając opcję Edytuj. Rozwijając menu, mamy możliwość wskazania dowolnej fundacji. Następnie zobaczymy kilka dodatkowych opcji dotyczących składanego przez nas formularza. W tej części pokaże nam się wynik ostateczny rozliczenia rocznego, czyli będziemy widzieć, czy mamy kwotę podatku do zapłaty, czy wyszliśmy na zero, czy może nadpłatę i będziemy czekać na zwrot podatku, tak jak w tej sytuacji. Standardowo na zwrot podatku czekamy do 45 dni, ale zazwyczaj po takim elektronicznym złożeniu formularza te zwroty przychodzą dużo szybciej. Natomiast mamy jeszcze tutaj taką możliwość, aby kliknąć opcję Dodaj. I jeżeli mamy kartę dużej rodziny, to możemy tutaj zaznaczyć tę opcję, wtedy zwroty są jeszcze szybsze, nie powinny przekraczać 30 dni od złożenia formularza. Jeśli chcemy, możemy też podać nasze dane kontaktowe do Urzędu Skarbowego, jak numer telefonu czy adres e-mail. Jeśli formularz został wypełniony, dodaliśmy wszystkie ulgi podatkowe, klikamy teraz w opcję Akceptuj i wyślij i w ten sposób zeznanie roczne zostanie przesłane do Urzędu Skarbowego.